It's time to play the game!
Let's play this game.
Siemczan mas późnego wieczora, z tej strony Equalize, witam was w kolejnym epizodzie LamaField, w którym to dzisiaj pociśniemy sobie technikiem, bo nie zwiadowcą. Tak, moi drodzy, to jest drużynowy deathmatch na polskim serwerze, gdzie szesnaście osób. Bla, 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 bla. E, no więc tak, będziemy sobie latać z, hmm, jak to się nazywało? A K S siedemdziesiąt cztery U, którym jeszcze chyba praktycznie nie grałem. Słyszę jakieś radio. Lecę za kolegą, bo tutaj z, warto z kolegami latać i, i na razie nic, nic się nie dzieje. Na razie tutaj słyszę, snajperzy już strzelają, strzelają, strzelają. No i, no i, no i pusto. Ilu nas tu jest? Dobra, ja jestem, oha, <laughs> po dwóch na każdego, spoko, widzę, że tutaj dużo ludzi gra na serwie. A może się jakoś ulepszy, polepszy, nie wiem, nie wiem. Na razie widzę, że coś tutaj strzela do kogoś, ktoś, ale nie widzę do kogo. I na razie skryję się, by uniknąć linki. Pięknie! Asysta przy zabiciu, ale tu ktoś jedzie, coś jedzie. Mamo, nie, nie, mamo, nie. Mamo. Rzućmy mu granat, może, może się zamknie. Auć. Bum. Słyszę cię, widzę cię, haha. O, tak od tyłu jak Assassin's Creed. Kurde. Szczajany ze schodów. Spoko, loko, eko. Ekologicznie. Na razie widzę, kurde, przerąbane. Coś tam się działo, nie wiem, czy to był granat od mojego, czy od tych kolesi. Ale na razie widzę, że tutaj dużo osób idzie stamtąd, to kurde, na razie zostaniemy, nie kolego? A, tu jesteś. Idę, idę do ciebie. Wow!
Okej. Pokaż dupę. Haha. Dobra. Widziałem cię na mapie. Nie dało, nie dało się ukryć. Dobra. To będę czaił, czy nikt nie idzie. Jakby co, no to będę kurde strzelał, nie? Ja, ale na razie... Na razie widzę puściutko. dwadzieścia osiem F P S. Widzę cię, skubańcu! Kurde, nie mam granacioków. Mam nadzieję, że kurka wodna. Wylecisz mi. I cię będę mógł zestrzelić pięknie. Ładnie. Ale nie widzę, żebyś ty w ogóle do mnie biegł! Co tam się... Wow! Za późno ten wybuch mnie ten zorientował. Oczywiście ze skibikiem kropka p l jestem, a oni mają czterech w drużynie. Mm. Czemu Mood Prince jest jako jedyny? Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, dlaczego on nie chce do nas dołączyć. Chociażby dwóch, chociażby dwóch. Dwie drużyny. W tym momencie byśmy, kurka wodna, mieli jako tako, kurde, lepiej, bo byłoby nas trzy. No, kolego. Dobra, Skibik, lecim. Go, go, go. Czekaj, jazda, o. Jo, he, he, he. Dobra, coś tam jedzie. Coś mi jedzie i to nie, i to nie chodzi o jakiś swąd, jakiś... Tylko o, o, o pojazd opancerzony, który, który chce mnie zgładzić. Uwaga! Nie! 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 Nie, ja jestem prawdziwym komandosem z Polski i ja się czaję za tym. No. I zabijam ludzi z czajanki, bo ja chociaż technik, to boję się o życie własne i życie moich kolegów. Oczywiście, kurde, no przed chwilą <laughs> użyłem kolegi do tego jako żywej tarczy, ale przynajmniej z gościa zdzieliłem. <laughs> Tak, nie, i nie zdzieliłem. A nie, był jeden za nim. Pomogli sobie. Zmartwychwstał gościa. E, amen. <laughs> Spoko, gościu ma fajny nick. Zabiję cię na... Widzę! Granatę! Bum. Pierdzielut. O, w mordę. Coś do mnie strzela. Ktoś! Aaaa! Co ja zrobiłem? Nie, jakbym wstał, to bym i tak dostał. Nie byłoby sensu wstawać. Lepiej leżeć i umierać leżąc, niż stojąc. <laughs> Trochę to nie miało sensu, ale to jest LamaField i tutaj się lami i, i mówi różne głupie teksty w stylu Mama!
Mamo! Umrłem. Znaczy, umrza... Właśnie zabiło mnie dwóch kolesi, których miałem na muszce, strzelałem do nich cały <laughs> magazynek i oczywiście nic to nie dało. Ale tak jest, na, niestety, w, Lam, w LamaFieldzie, tfu! W Battlefieldzie. Ale co my na to poradzimy? No, co my na to poradzimy? No, jak to ostatnio było. Graliśmy sobie chyba wtedy w Close Quarters. Jakoś mi się jeszcze kleiło coś tam. Widzicie, późna pora po robocie wpływa szerokopasmowo na komentarz. No, ale ja słyszę, jak to brzydkie coś jedzie w moją stronę i chce mnie z... Bum! Zrobić. Właśnie kolega chyba wybuchł. Nie naszych. <laughs> Udało mi się to. Okej. Kogoś pocisnąć z rakiety. Widzę cię. Czekaj, widzę cię i cię dzielę cię. Kurde, gdzie jesteś? Dobra, widzę, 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 lecę, biegnę, pędzę. Schodami do góry. Tu, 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 tu. Wow! <laughs> Wow! Bum, bum! Uhu. <laughs> To było dobre. Nie, to, <laughs> to było mocne. Okej, knifed mnie, gościu. Fuck you, come you too. <laughs> O nie, to było piękne. Premium knifed, oh yeah. Fajne. No, no gościu, ja niestety pracuję, kupiłem sobie premium dzięki ciężko zarobionym pieniążkom i możesz być szczęśliwy, że, że pocisłeś mnie od tyłu nożem i możesz mieć mój, kurde, ten nieśmiertelnik, ten premium, ponieważ innych jeszcze nie mam niestety. Tyle na ten temat. Ale cóż, cześć kolego, co ty tu robisz? Okej, widzę. Leci, biegnie i pędzi. Zostaw mnie! Pięknie! Dobra. Uwaga, pojazd. Bum. Bum. Jak na razie to tutaj szczajany takie, wiecie, jak to się u mnie mówi, ani farty. Śląsk to Śląsk, tutaj brama to ani fart i tak dalej. Na razie biegam z jednego do drugiego O, bramy i... I ba... Co? B, b, pff, co to? Nie, lecę tam. Obczajam teren. Wyjmijmy kabaretowy pistolecik i nacelujmy się. Słyszę bieganko, tylko kto tu biega? Ilu nas jest już? Pięknie, jest czterech. Pięknie już jest. <gasps> A nie dupą. Puh! Trafiłem go? Dobra, uciekam stąd, bo rakiety mi się skończyły. Włożysz ty mordę, nie. To jest lepsze niż S C P i tak dalej. Kurde, wychodzisz sobie z szczęki po schodach, tak jak wiecie. Jak normalny cywil i tu ci nagle wyskakuje taki czarny gościu w białym stroju i odstrzeliwuje cię. Tylko, czy to ci się przyda? A może i ci się przyda. Tylko trzeba kogoś tutaj, kurka wodna, naprowadzić. Ile jak? Jaki ja mam w ogóle ten? O, sześć na sześć, nie jest źle. <laughs> A myślałem, że będzie lepiej. Że lamka po prostu poczuje smak zwycięstwa i, i, i że lamka zostanie w jakiś sposób doceniona. Skill może nie jest taki słodki, jakby się chciał. Ale co poradzimy? Co poradzimy? To jest LamaField. Tu gra Lamka. Lamka Equalize, która nigdy w historii swoich filmików z Battlefielda <sighs> nie pocisła nikogo tak, jakby chciała. Ale nie powiem, kurde, to naparzanie. Ktoś tu się chyba chce ze mną zabawić. Nie wiem do końca, czy to mój. <gasps> Idziemy do nas. Nie, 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 nie. Jest tu ktoś? Hello. <gasps> Tam się strzelają. Ludzie, tam się strze... Poczekajmy na tego złoczyńcę.
Okej, tam coś było. <gasps> Dobra. Ktoś tu jeździ i odjechał. A nie, to mój był na szczęście. Ale idę do góry, może tam jest jakiś... Może jakiś czubaka tam siedzi. Żebym się tylko nie przejechał. Słyszę biegi, tylko nie wiem, kurde, teraz czy to są moi. Okej. Bum. Ja. <laughs> Ucieczka. <laughs> Nie, niestety nie udało mi się, kurde, szukać przeznaczenia. Bo w tym momencie musiałem oczywiście przeładowywać tego. Przeładowywać magazynek. Ale gdzie tu Skibik? Skibik jest na świeżym powietrzu. Ja lubię świeże powietrze. Dlatego pomogę mu. Chyba że mój bracie krwi, chodź. Lecimy, biegniemy jak prawdziwi komandosi, chodź. Jest nas czwórka i, i obronimy godność Polski. Bum. Szak! Trzy. Kurka wodna, nie. Co to było? O, nie. Co? Czy ten gościu miał snajpę? Nie, myślałem. Skibik. Spadochronem zeskoczył z drugiego. <gasps> Okej, lecę tu, lecę, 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 lecę. Pięknie. Prowadzimy, tak? dwadzieścia dwa to... Nie. Nie prowadzimy, kolego. Niestety nie prowadzimy i to mnie bardzo boli. Ale jesteśmy na drugim miejscu znowu. Mój siedem na osiem znowu. Oczywiście muszę mieć więcej zgonów niż ten, niż zabić. Lecimy na... Nie. Ja nie chcę. Nie, ło, skocz. Jak parkour. Kocham parkour. Może ktoś tu jest? Uważaj, granat. Bum. O, ja.
Pff, pff, nie dało się. A myślałem, że go ubiję. No niestety, mogłem <laughs> R P G wyciągnąć i zobaczyć, czy mi się to uda, czy nie. Ale nie, to by kurde było totalnie już w ogóle przesada. Jakby kogoś w ogóle z bliskiego... Z bliska pocisnął z R P G, tak jak tamtych dwóch. Nie, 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 au, au. Tylko z której strony on tak kół? Aha. Tam, bij go, strzelaj, bum. No, pięknie. Co to było? Pociśli gościa z wyrzutni rakiet. Okej. Where are you, man? I... Terminator. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Czy coś mi to da? <laughs> Wow, tu jest coś. Okej. Nie pamiętam, do ilu ticketów tutaj się w ogóle grało. O. Nie no, może... Hmm. No dobra, kurczę, niech ten odcinek będzie jakoś taki dłuższy troszeczkę. Zagramy sobie... Skoro to jest do pięćdziesiątki, to nie ma takiego hardcore'u jak wtedy na Close Quarters. Jakoś to szybko pójdzie i ogólnie będzie dłuższy dany epizodzik. dwudziesta druga sześć, przynajmniej na moim telefonie. Okej. Dobra, zostało nas dwóch. Skibik mnie nigdy nie opuści. Śliczna foczka. Mif. Mif. Widzę, że jakiś klan tutaj się do nas dorzucił. Kamiatuja to jest chyba angielski. No, widać po pingu. Chociaż nie wiem, czy tam ci z Delty też nie są z tego, z zagranicy. No ale cóż, to było tyle dobrze. O, uwielbiam autostradę do Teheranu. Mekka dla snajperów, jeżeli wie się gdzie kurde przysiąść i snajpić. Snajpić. Kampić. Powiedzmy to. Bo jeżeli chciałoby się tutaj latać, no to niestety trzeba mieć skilla, którego nie mam. A kiedyś próbowałem. Raz mi to wyszło, drugi raz nie. <laughs> Ale spoko. Okej, drużynowy. Skibika nie ma jeszcze, ale wejdźmy sobie. Oko. Dobra, bo jestem normalnie...
Na takim widoku, że aż mnie to boli. E, dobra, lećmy tam. Ciekawe, czy coś tutaj się wydarzy, co odmieni w ogóle życie wielu ludzi. <laughs> Co odmieni moje życie. Nie no, przepraszam was do takiego <laughs> samego komentarza, ale muszę coś gadać. Muszę coś gadać, po prostu chcę. Chcę wam pokazać, jak to... Wow! Motherfucker! Co to było? Gościu. A to ty, Qmutio. Kumtaj. Kumutaj. O. Niedobrze. Drzazga jeden. Dajesz drzazga jeden. Gdzie jesteś, drzazgo? Spoko, to ja. Chociaż nie wiem, czy nie zmienić sobie na na snajpa w tym momencie. A co nie zmienia faktu, że tutaj sobie mogę przycisnąć. Chociaż i tak nie widzę, ale jadę na oślep. Dobra, lecę z tej strony, bo tutaj mi w ogóle nie ma przyszłości. Uwaga, trzeba uważać, bo tutaj lubią wyskakiwać z nienacka. W ogóle tutaj jest chyba najwięcej zabawy. Szczególnie w zespołowym. <laughs> Co innego drużynowy, cztery. Ile nas jest? No prawie, prawie full. Full. Na razie. Czysto, jakiś tutaj typek sobie lata. Tym kurde pojazdem, który zaraz zniszczę. Come here and motherfuck! Wow! Skibik! Kto kogo zabił? Dup, granat, ucisz go, wow! <gasps> Snajpa. Nie, to nie był snajpa. Kurde, mylą mi się. Wow, pięknie. Amen. Kyrie eleison. Dobra. Skibik, jestem. Jestem Skibik. Kuźwa, co to było? Zwło... Zwłoki. <laughs> Latające zwłoki, spoko. Granatek, moi drodzy.
<gasps> O, jak Rambo! No nie dało się, albo granat, albo kulka. Wolałem kulkę. A i było trzech. Kurde, szkoda, że im nie udało nam się ich, kurde, zdzielić, ale... Skibi, gdzie jesteś? Tu jesteś, Skibik, drzazga jeden. Jest bliżej. Pocisnę ich. Ła, mama fucka! Siup! Nie wiem, czy traf... Nie, nie trafiłem nikogo. A nie, <laughs> zniszczyłem pojazd. Spoko. Spoko. Udało się coś? Asysta przy zniszczeniu pojazdu dwadzieścia. I to jeszcze na oślep. Czy ja się tu zmieszczę? Cześć. Dobra. Kurde. Nie, to było mocne. Maka paka. Biegnij! Wow. Pięknie. Granaty. Nie, tutaj nie zejdę. Drazga, uważaj. <laughs> Jak, jak prawdziwy Rambo przez zarośla. Nikt mnie nie widzi, a ja z taką wielką, <laughs> z taką wielką lufą. O, i sobie na oślep będę strzelał. Czy ktoś tu jest? Czy ktoś mnie słyszy? <gasps> Strzelają do mnie! Kurde. Bum! Nie! Oni wiedzą, że ja tu jestem. Czołgiem, czołgiem, chłopcze! Czołgiem, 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 czołgiem. O! <laughs> Kurde, nie. <laughs> Że mi to wyjdzie. Ale niestety mi nie wyszło. Ale piękna czajanka, kurde, w takich trawach. Hmm. <laughs> Myślałem, że na oślep kogoś mi się uda ubić, no niestety. Okej. Spoko, spoko, leć, leć, leć. Obczaj. Leć, leć, leć. Kurde, większość tam i tak siedzi, dlaczego mnie <laughs> zrespawnił od drugiej strony mapy? Muszę zapindalać, kurde, tyle. Okej. Widzę was! Motherfuckersi! Bum! <laughs> Udało mi się. Ale... Nie, no nie wierzę, kurde. No lu... <gasps> A to bolało. Dlaczego my mamy tylko dwa tikiety? No nie wierzę, że ten, że nie udało nam się ubić nikogo jeszcze. No czekajcie. <laughs> Spoko, cztery powinniśmy mieć.
Na razie tu tutaj jakiś driundów. Driundów. Obczaja bazę. Puk, puk. Dobra, ostatnio tam siedzieli. Ale to jak mnie pociśli z tego tego. Dobra, tutaj sobie przebiegnę. Eee, nie! Co, gdzie, jak, kto? To, po... Bum. Czekać na śmierć? Kurka wodna, aż się boję wyjść. Czołgiem, czołgiem, panowie. Czołgamy się. O! <laughs> Niestety nie udało mi się, nie. Kurde, myślałem, że go ubiję, no. Ale, ale kurde, akurat przeładowywałem. Ale ile ich się tu uzbierało, ja nie mogę. No groza. Czysta groza. Łuki, uważaj. Będę biegł. Okej. Granatem. Może dojdzie. Doleci? Bum. Dobra, wybuch, ale nic mi to nie. Spoko, leć. Spoko, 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 okej. Tutaj tak szczojany. Za winkla, proszę cię. Drugi granat by się przydał. <gasps> Zwyczaił mnie striker Russian. Z ruskimi gramy, widzę. No skoro są z Mifa, to Rusy. Wszyscy muszą być. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, skibik. Ale nie, no normalnie nie mogę <laughs> uwierzyć, że nasza drużyna ma tylko trzy tikety nabite, kiedy oni mają ich czterdzieści cztery. Ostatnio byliśmy na drugim, a teraz będziemy na ostatnim i to normalnie porażka, masakra, nie? Okej, ktoś tu był. Nie, tu nikogo nie było. Zwidy, zwidy i jeszcze raz. <gasps> Makapaka, rzućmy mu granaka. Szmatko. Bum. Pięknie. <laughs> Czemu? Nie!
Pff, kurde, z innej strony mnie pocisł. O cholercie. Szkoda, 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 jeszcze raz szkoda. Ile? Jak to wygląda? No tak, na pierwszym miejscu dwóch zabitych, osiem zgonów. <laughs> Nie no dobra. <laughs> Teraz, kurczę, wszystko było takim uwiecznieniem mojego lamerstwa i tak dalej. No było osiem, jest dziewięć. Zostaliśmy, <laughs> nasza drużyna jest ostatnia. Skibikarz ze, wsty-, yy, ze wstydu przez nas <laughs> uciekł. Ach. Ale co tam? Zlamiliśmy to nieźle i to najbardziej chyba ja zlamiłem, tak ja zlamiłem zgodów. Niedobrze, no ale cóż, tak to czasami bywa. Tak więc dziękuję wam oczywiście za oglądanie, jeżeli będziecie to oglądać. No i oczywiście zapraszam was na kolejny epizod LamaField, a już za niedługo kolejny ep Zeno Clash i zobaczymy, co nas czeka przez następne dni i co nas czeka w tym ciemnym lesie, który ostatnio, do którego ostatnio wyszliśmy. Narazka.